Szanowni widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Kanał Stanisława Michalkiewicza na YouTubie istnieje dzięki Wam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, każda aktywność jest ważna. Jeśli chcecie wesprzeć nasze działania i Stanisława Michalkiewicza, wystarczy wejść w zakładkę Wesprzyj na kanale. Numer konta bankowego do wpłat, które pozwalają nam prowadzić kanał, znajdziecie w opisie każdego filmu. Zapraszamy na stronę naszego wydawnictwa w w w kropka capital book kropka p l i stronę pana Stanisława na Facebooku. Link w opisach filmów.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Grabajusz, wspierający kanał. Dziękuję bardzo za wspieranie kanału. Uszanowanie, panie Stanisławie, chciałbym zadać pytanie bardziej ogólne, odbiegające od bieżących tematów. Moje pytanie brzmi, czy inteligentny człowiek musi być koniecznie oczytany? Czy można mieć na koncie praktycznie zero przeczytanych książek, pomijając jakieś szkolne lektury lub streszczenia, i nadal w bardzo dobrym stopniu odbierać przekazywaną treść, łączyć fakty i wątki oraz deszyfrować metafory i tym podobne? Z góry dziękuję za odpowiedź, serdecznie pozdrawiam oraz życzę nieskrępowanej oraz niezniszczalnej pogody ducha. No jasne, że może, nie musi być oczytany koniecznie. Inteligencja jest cechą wrodzoną, a nie nabytą. Oczytanie jest cechą nabytą, erudycja jest cechą nabytą, natomiast inteligencja nie. Także nie musi wcale być. Pan Sławomir Muraszko. Panie Stanisławie, co jakiś czas powtarza pan nam, że polskojęzyczna banda żeruje na historycznym narodzie polskim. Czy nie czuje pan głębokiego obrzydzenia, znając tak wielu ludzi z imienia i z nazwiska, z tak, z tak zwanych elit, którzy, które są w tej grupie? Ci ludzie nie są anonimowi. Mazguła, Cimoszewicz, ojciec informacji wojskowej, poseł Gdula, tata brał udział w obławie augustowskiej. Ostatnio dorzuciłem do tej grupy Andrzeja Morozowskiego z T V N, ojciec Mordechaj Morze, skromny pracownik Archiwum Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Stąd słyszę ich ciamkanie i mlaskanie, jak żerują. No nie, no nie, nie, znaczy ja nie czuję obrzydzenia, może tak bym to nazwał, bo to o to pan pyta. Natomiast no nie chciałbym, że tak powiem, jakiejś ani amikoszonerii z tymi ludźmi uprawiać, tak, żeby się tam, bo przyjaciół trzeba sobie dobierać. Drugie pytanie. Panie redaktorze, ja, co jest, było z tym polskim narodem nie tak? Wgłębiając się w historię Polski, słuchając pana wykładów Leszka Żebrowskiego, można nabrać wrażenia, że otaczają nas zajadli wrogowie.
Eksterminowali nas Germanie, Ukraińcy, Białorusini, Litwini, Rosjanie, Szwedzi, Turcy. Czy to jest coś więcej niż tylko grabież ziem dóbr? Czy mamy do czynienia z czymś osobistym ze strony najeźdźców? Nienawiścią głęboko zakorzenioną, niechęcią, wrogością? Hans Frank pisał w swoich raportach, że Niemcy nie muszą wiele robić, że Ukraińcy mają do Polaków głęboko zakorzenioną wrogość i wyręczają ich chętnie w wielu aktach terroru. No myślę, że jest tak, jak pan podejrzewa, że to nie, to jest, znaczy przyczyna jest taka, że na Ukrainie, w ogóle w tych częściach dawnego, dawnej Rzeczypospolitej wielonarodowej, mianowicie powstały w dziewiętnastym wieku, ukształtowały się nacjonalizmy. Białoruski to stosunkowo najpóźniej, ale też się ukształtował i one wszystkie się ukształtowały w opozycji do polskości. W opozycji do polskości. Ukraiński, ta ukraińska nienawiść do Polaków datuje się jeszcze od wcześniejszej daty, o czym bardzo trafnie Henryk Sienkiewicz napisał, że nienawiść w zakończeniu Ogniem i mieczem, że nienawiść wrosła w serca i zatruła krew pobratymczą. Rzeczywiście coś takiego jest. No i czasami ta nienawiść eksploduje, tak jak to miało miejsce w czasie tego ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej.
Jak wyglądał Anschluss w polskim wydaniu? Komu i dlaczego zależało na przystąpieniu do Unii Europejskiej? Dlaczego hasło Targowica jest nadal aktualne i czy Niemcy chcą stworzyć czwartą Rzeszę? Anschluss. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capital book kropka p l.
Trzecie pytanie. Szanowny panie Stanisławie, czy grał pan lub gra pan w gry komputerowe? Może na konsoli? Aktor pan Kazimierz Kaczor jest na przykład wielkim pasjonatem gier strategicznych. No jeszcze tego by brakowało, żebym grał w gry komputerowe. Nie gram, nie, nie gram, nie pociąga mnie to. Czwarte pytanie. Panie Stanisławie, czy oprócz literatury faktu pociąga pana inny gatunek literacki? No pewnie, że mnie pociąga, beletrystyka mnie pociąga. Z tym, że no teraz coraz mniej, dlatego że to ci literaci to nie mają nic ciekawego do powiedzenia, tak mi się przynajmniej wydaje i Sławę swoją czerpią nie tyle z literackiej wartości swoich produkcji, tylko z nadymania. A to nadymanie to z różnych powodów się odbywa, no i między innymi pani Tokarczuk jest przykładem. Ale dalsze, dalsza część pytania, czy zna pan na przykład współczesną literaturę science fiction, na przykład od Jacka Dukaja, albo czytał pan Lovecrafta, Tolkiena, Howarda, stworzył postać Conana? Nie. Nie. Moja fascynacja literaturą science fiction skończyła się na Stanisławie Lemie i myślę, że <laughs> nikt, znaczy taką, takim osiągnięciem uważam, że bardzo dobra powieść Stanisława Lema, właśnie science fiction, to jest Głos Pana. Myślę, że to jest szczytowe osiągnięcie tego typu literatury. Pan Tomasz Niewierny. Duda jest oszalałym rusofobem. Skąd się to bierze, jak pan myśli? Czy ma to związek z jego pochodzeniem? No nie wiem, jakie jest pochodzenie pana prezydenta Dudy. Tutaj <laughs> dalej, dalsze pytanie, pan Mariusz Korejwo twierdzi, że, znaczy sugeruje, że on wie, no ale to za chwilę. Myślę, że pan prezydent Duda po prostu słucha tutaj, podporządkowuje swoje postępowanie i całą politykę państwa polskiego życzeniom Stanów Zjednoczonych w nadziei, że jak mu się skończy okres dobrego fartu na stanowisku prezydenta naszego Bantustanu, to dzięki amerykańskiej protekcji dostanie jakąś prestiżową posadę albo w O N Z, albo w NATO, albo gdzieś, no nie wiem gdzie. Także tak. Pan Mariusz Korejwo, to następne pytanie. Jeśli wiemy, że dziadek prezydenta był porucznikiem żelaznej sotni U P A, to czy jest szansa że, na to, że połączymy się z resztkami Ukrainy po wojnie? Wszakże Ukrainą rządzą Żydzi, nami również, to może wrócimy do wcześniejszego kształtu R P pod żydowskim panowaniem. No nie wiem, czy jeszcze resztki Ukrainy będą tutaj miały jakąś, jeżeli zostaną resztki, czy będą miały jeszcze jakieś tutaj jakąś swobodę ruchów w tym zakresie i przede wszystkim, czy będzie to w tej sytuacji rozsądne łącz, łączenie się z resztkami Ukrainy po wojnie, bo nie zapominajmy, że no, w tej chwili Ukraina jest na transfuzji, już nie na kroplówce finansowej Zachodu, ale na transfuzji prawdziwej finansowej.
No ale to w pewnym momencie, jak już tam wojna się zakończy jakimś pokojem, a wszystkie wojny kończą się pokojem, jak nas poucza historia, to pojawi się tam kelner z rachunkiem, no i ten <laughs> rachunek trzeba będzie jakoś spłacać, więc ja bym tutaj przestrzegał wszystkich przed tutaj takimi postjagiellońskimi mrzonkami z Ukrainą w roli głównej. I tym, tą przestrogą kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Historia Polski od samych jej początków kryje wiele tajemnic, spisków i niewygodnych faktów. Pora ujawnić to, co dotąd było skrzętnie ukrywane. Zakazana historia Polski. Tom pierwszy. Od Piastów do Jagiellonów. Najnowsza książka Grzegorza Brauna, już dostępna na capitalbook kropka p l.